Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku P C M I przed nami i teraz będzie taki nietypowy odcinek. Jedziemy sobie na bazie kobiecej. E, zobaczmy, jakie tutaj mamy zespoły. Jest Kasia Niewiadoma, zobaczcie, w ekipie Canyon Sram. E, no, dosyć pokaźne statystyki, jeśli można to tak nazwać. Bardzo, bardzo fajnie to wygląda. Mamy ekipę Trek Segafredo, jest Elisa Longo Borgini, mamy Annemiek van Vleuten. Zobaczcie, Annemiek van Vleuten to w ogóle kurna rozpierducha totalna. Team D S M. Tutaj mamy Lorena Wiebes, ale to jest sprinterka. Mariane Vos mamy tutaj w ekipie Jumbo-Visma. Też taka typowa sprinterka, taka trochę pagórki, trochę sprintu, kurna, wszystkiego po trochu. I jeszcze mamy, o, polski zespół. Tutaj jest napisane, że to jest development team dla tego zespołu, dla tej ekipy. I tutaj mamy takie zawodniczki jak Nerlo Aurela, Aurela, Nerlo, Karolina jakaś, Anna, Paulina, Natalia i tak dalej, i tak dalej. Eee, czekajcie, jeszcze tutaj była gdzieś jakaś Polka, tylko nie pamiętam dokładnie gdzie. W ekipie Lotto Soudal mamy Annę Plichtę. Eee, I chyba to by było na tyle z polskich akcentów. Przynajmniej tyle dostrzegłem. Tak, chyba tyle. No oczywiście pojedziemy sobie ekipą Canyon na Kasię Niewiadomą. Yy, I od razu wam powiem, że no raczej, raczej nie spodziewajcie się... O, czekajcie, bym przesadził. A nie siedmiu, dobra. Nie spodziewajcie się, że tutaj będą jakieś damskie tekstury zawodników, zawodniczek. Będziemy jeździć facetami, to po prostu nazwiska będą inaczej. No inaczej będzie to po prostu wyglądać, ale tak czy siak będziemy jechać. Tak to będzie wyglądać, jakbyśmy jechali facetami. No i tyle można powiedzieć na ten temat. No, no i zobaczcie, no faceci po prostu, nie ma tekstur kobiecych, niestety szkoda. No ale cóż, no nic nie poradzimy. Lecimy sobie i będziemy walczyć Kasią Niewiadomą. O kuźwa, minus cztery forma dnia, no to się nie wstrzeliliśmy niestety. No ale cóż, no, będziemy walczyć. I drugą górę już będziemy powoli kończyć. Col de la Madeleine, Madeleine, Madeleine. Kurczę, było to w tym, jak ktoś oglądał nowego Bonda, to tam było właśnie imię Madeleine, Madeleine, kurczę, nie wiem jak to wypowiedzieć, nieważne. Jest tutaj nasza Katarzyna Niewiadoma, tutaj już w ogóle wszyscy leżą, kwiczą. Tutaj mamy czterdziestoczteroosobową grupkę, troszeczkę to rozciągnąłem. Sobie myślę, a co mi tam? O, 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 czekajcie, tutaj mamy dwunastoosobową, dziesięcioosobową grupkę, no to dobra, no to jakbyście dojechały, byłoby fajnie. Natomiast tutaj sobie pani Czabej prowadzi. Dobra, na razie odpuścimy. Z przodu jest jeszcze pani Nilsson, chciałem powiedzieć pan Nilsson, a to pani Nilsson. O kurczę, Kasia. Kasia, spokojnie, spokojnie, nie, nie, nie wyrywaj się, nie wyrywaj się, jeszcze powalczysz. Szukałem ogólnie tutaj e, mm, mistrzyni świata.
Niestety się jej nie doszukałem. Nie doszukałem się nawet jej zespołu. Mm, wiecie, ta Włoszka, która tam po ataku, e, za, po ataku, która tam zaatakowała na właśnie Mistrzostwach Świata i, i, i tam dojechała samotnie do mety. Tam wtedy co Kasia była trzecia. I kurczę, nie znalazłem jej, tylko zapomniałem, jak się ta Włoszka nazywa. Poczekajcie, zaraz wam tu znajdę. Pani Balsamo, Elisa Balsamo. Nie znalazłem tutaj pani Balsamo w tej grze, także no... No tak cienko, cienko, nie ma zespołu w ogóle tego jej. Także no taka baza, ni to baza, ni to nie baza. Oki, oki, oki. No i jeszcze do mety zostało pięćdziesiąt jeden kilometrów, także widzimy się na ostatnim podjeździe. No trzydzieści trzy kilometry do mety i zaatakowała pani Mariane Vos, ale już tutaj widać, że troszeczkę zajechana. Ona takie lubi chyba ataki. Nie śledzę kolarstwa kobiet, ale tam nieraz czytałem na, na Facebooku, jak na rowery kropka org coś tam było. Nieraz to czytałem sobie i ona chyba lubi takie samotne wypady. Dobra, musimy przyspieszyć, nie wiadomo. E, tutaj mamy, o, te zawodniczki też pasowałoby, żeby się znalazły z przodu, a pani Harris, ona sobie jedzie i, i, i pracuje. Ciągnie peleton cały ogólnie. Mamy czterdziestoośmioosobowy osobowy peleton. Tutaj mamy Białorusinkę, Amialiusik. E, no i mamy tutaj, czekajcie, ile? Pięcioosobowy skład, znaczy jest pięć zawodniczek z naszej ekipy. E, no i miejmy nadzieję, że jak najwięcej ich dojedzie w pierwszej grupie na linię mety. I zostało jedenaście kilometrów, rozpoczynamy ostatni podjazd pod, pod, pod Montée de Meribel. jedenaście kilometrów na średnie nachylenie siedem procent, a maksymalne siedemnaście procent, ale to, no nie myślałem, że to siedemnaście to jest takie, takie króciutkie, a tu jednak jest pokazane, że jednak troszeczkę tego czerwonego jest. No i ciśniemy. E, czekajcie, to od razu już pomocnikom, pomocniczkom, przepraszam, dam e, żel. Miejmy nadzieję, że, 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 e, że będą pomagać naszym liderkom. No póki co ładnie tutaj, tutaj F D, F D G pracuje na panią Uttrup Ludwig. No nie wiadomo, troszeczkę zostaje, no ale też nie chcę szarżować, chociaż może powinienem. Dosyć krótki podjazd, osiem kilometrów jeszcze. Teraz jest, o właśnie, teraz jest najbardziej stromy odcinek, także kurczę, zostałem. Za bardzo zostałem, nie podoba mi się to. Tu pójdzie mocne, mocne pociągnięcie i, i będzie po, po wszystkim.
Cały czas pomocniczki jadą dla swoich liderek. No dobra, no to pani Harvey się przebiła i cieszę się bardzo. sześć i pół kilometra jeszcze. Jeszcze pani Kasia Niewiadoma. Kogo? O nie, myślałem, że tutaj pomocnik mi, pomocni, pomocniczka mi spada, to jednak jest Czabej i ona się jeszcze troszeczkę utrzyma, nie tak długo, ale już, już, już prawie. No i się z nią żegnamy. No i teraz Kasia jedzie sama. Zaraz jej Harvey pomoże. Czekajcie, tutaj zaatakowała piątka zawodniczek. Jest Van Vleuten, jest Longo Borgini, Spratt, Labus i Uttrup. Teraz no Kasia przebij się, no. Katarzyno. Ciśniesz. Kurde, nie wiem kogo teraz chronić. Dobra, chronię w ten sposób. W ten sposób chronię i zobaczymy, no. Nie wiem, czy to będzie dobry, dobry pomysł. To ma lepszy sprint. No Kasia ma trochę lepszy sprint i przyspieszenie. Niedużo lepsze. No szkoda tej formy dnia minus cztery, no. No właśnie, no. No nic, no. Będziemy, może w pierwszej dziesiątce chociaż będziemy, byłoby fajnie, bo póki co to się zajeżdżamy totalnie. sześćdziesiąt, bo tu jeszcze pod koniec będzie dosyć ostry, ostry podjazd, więc tam pasuje zachować trochę sił. No i w sumie to tyle. Tutaj mamy o, Van Vleuten atakuje po zwycięstwo, ona już zajechana, tak samo jak Spratt i Longo Borgini. Prawdopodobnie się to tak wszystko utrzyma w tej kolejności, panie wjadą, chociaż jeszcze tutaj pan, pani Santesteban próbowała zaatakować, ale nic jej z tego nie wyszło. Dobra, teraz Harvey i Niewiadomą atakujemy i w sumie braknie. <laughs> Kurczę, braknie, żeby tą trójkę przeskoczyć i wjedziemy odpowiednio na ósme i dziewiąte miejsce, z tego co kojarzę. Tak jest, ósme, dziewiąte miejsce, ósma Kasia, dziewiąta Mikaela Harvey. I, i, i tak to się prezentuje. Ta cała kobieca baza. No niestety szkoda, że nie ma e, kobiecych tych tekstur, no ale czego możemy oczekiwać od P C M A. No i co, mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał. Wygrywa pani Annemiek van Vleuten przed Amandą Spratt i Elizą Bol- Longo Borgini. I co, trzymajcie się do kolejnego odcinka. Może jakiś futbol, może jakieś, nie no, kariera zawodnika prawdopodobnie będzie w środę, standardowo o siedemnastej. I co, no, trzymajcie się do kolejnego odcinka. Na razie, cześć.